Jedziemy! Na akcję!
Wielkie brawa!
Jak to się stało, że trafiliście na zajęcia aktorskie? Jak to się stało, że postanowiliście spróbować swoich sił w filmie?
I stwierdziłam, że skoro bardzo interesuję się teatrem i aktorstwem, gram w różnych przedstawieniach, to dlaczego by nie spróbować wziąć udział w takim doświadczeniu?
W szkole mamy teatr, przedstawiamy różne sztuki, bardzo mnie to zainteresowało, coś zrobić dalej z tym. I znalazłam szkołę właśnie tą artysta. Pomyślałam, że dlaczego nie i spróbowałam i jestem bardzo zadowolona.
Było bardzo ciekawie. Nade wszystko była praca z aktorem, z operatorem kamery, różne wskazówki takie aktorskie.
Na przykład.
Kiedy kręci się filmy, trzeba bardzo, właśnie przede wszystkim te nieme, tak jak my robiliśmy tutaj, trzeba wszystkie te gesty trzeba robić dokładnie, bo one będą nieczytelne.
Kamera łapie wszystko tak naprawdę. W teatrze coś, prawda, widz może siedzi trochę daleko, tutaj jeden bliżej, drugi dalej, prawda, ale kamera złapie wszystko, a nade wszystko twarz. Taki bardzo mądry cytat. Pan Kornel powiedział, że mniej znaczy więcej. Właśnie o to chodzi, że nie trzeba machać rękami, że nie trzeba po prostu jakoś mega gestykulować, wystarczy to, że się gra twarzą i w ogóle taką mimiką mniej znaczy więcej. To jest takie właśnie.
A to nie jest takie proste.
Właśnie, to jest bardzo trudne odwzorować nasze życie.
Naturalność jest najtrudniejsza.
Tak, naturalność jest bardzo trudna.
Miny też czasami były takie na początku wymuszone trochę, ale później się właśnie nauczyliśmy, jak pokazać takie prawdziwe ja i udało się.
Czy wy teraz inaczej będziecie patrzeć na to, co oglądacie w telewizji, czy też w kinie, na filmy? Czy wy będziecie oglądać i analizować, kto jak zagrał, jak się zachował i czy dobrze, czy źle?
Już to się zaczęło. Analizujemy każdy krok, od tego, jak to było wszystko składane, do tego, że kilka razy trzeba było nagrywać. Tutaj rękę podniósł, a tutaj już położył. Także teraz się wszystko wyłapuje, nie tak jak przed warsztatami.
No to czy wy macie w ogóle teraz przyjemność w oglądaniu filmów?
Przyjemność w oglądaniu filmów jest zawsze, tylko jednak są te elementy sprawdzania tego, jak to się robi. To jest bardzo potrzebne, bo uczymy się na samym oglądaniu, także nie samą pracą.
I możemy szukać ideału, prawda, w telewizji, żeby jakoś mieć jakiś wzór czy kogoś do naśladowania.
Czy wy teraz bardziej szanujecie i doceniacie pracę aktorów?
Tak, mogliśmy zobaczyć, jak to wygląda wszystko od zewnątrz, naprawdę. I to jest ciężka praca, bo ja zanim przyszłam tutaj na te warsztaty, to myślałam, że to wszystko takie proste.
Wychodzi i mówi, nie?
Tak, dokładnie, a to trzeba kilka razy powtarzać jedną scenę, jedno ujęcie, także to naprawdę żmudna praca, ale no fajne, ja przynajmniej to lubię i mnie to kręci, także Chcę iść dalej w tym kierunku.
A no właśnie. Właśnie, czy wy chcecie kontynuować te swoje zainteresowania i rozumiem te pasje z tego, co mówicie?
Zamierzam się kształcić w liceum aktorskim, zamierzam wyjechać do Warszawy, a później jakaś akademia aktorska, wiadomo, dalej w tym kierunku teatr.
Ale to nie jest łatwy kawałek chleba.
Myślę, że jeżeli ktoś robi coś z pasją, to widać i ludzie to doceniają.
Trzeba spróbować. No kto nie próbuje, ten nic nie zyska, prawda? Także to jest moje motto i tego się trzymam.
Scenarzysta Damian Janusz. Jak pracowało się z młodymi ludźmi? No przekrój wieku był spory.
Przy pierwszym scenariuszu mogłem uczestniczyć w całości, czyli przyglądać się zachowaniu młodych artystów. To niebywałe, że w filmie mogliśmy wykorzystać ich cytaty, które padały tylko do naszej wiadomości. Mieliśmy 6 dni na ich poznanie, a scenariusz powstawał w 3 dni. Młodzi ludzie mają taką inwencję twórczą, że sami chcą, niekoniecznie do kamery, ale sami chcą rozwijać swoje zainteresowania artystyczne, bo najważniejsze tutaj było słowo chcę od strony rodziców i od strony młodych artystów.
Rzeczywiście, no, dzieci nas zaskakiwały każdego dnia.
Założyciel Akademii Aktorskiej Artysta Kornel Pieńko.
Każdego dnia uczyliśmy się czegoś nowego, przeżyliśmy wspólnie naprawdę fantastyczne chwile. Daliśmy im możliwość bycia sobą. Próbowaliśmy to oczywiście jakoś okiełznać i pchać w tą stronę, którą my potrzebowaliśmy, ale pozwoliliśmy być im sobą, żeby mogli zaprezentować te możliwości, które na co dzień chyba nie ma. No, gdzieś tam ewentualnie są jakieś teatry szkolne. Dajemy możliwość szerzej zagrania w filmie. No to jest duże doświadczenie, że jednak teatr a film to są dwie różne sprawy. I to, że musieliśmy wiele razy powtarzać te same sytuacje, to ich uczy pokory i cierpliwości, coś co dla takich dzieci jest niezwykle trudne, ale zauważyliśmy, że choć na początku byli tacy właśnie rozbiegani energetycznie, tak potem udało nam się im okiełznać, czyli chyba byli zainteresowani tym, bo bez tego by chyba nie udało się tego zrobić.
Dzieci mają niesamowitą wyobraźnię
Założycielka Akademii Aktorskiej Artysta Magdalena Kozikowska-Pieńko.
i są dla nas naprawdę dobrymi nauczycielami.
Bardzo naturalne i przede wszystkim świeże i nieskażone jeszcze żadną nauką i żadnymi <laughs> wymogami.
Gość specjalny gali Barbara Kurdej-Szatan.
Dzieci były niesamowite i były tak zróżnicowane role tam w filmach, a to wcale nie jest łatwe do uzyskania, także serdecznie gratuluję i dzieciom, i przede wszystkim nauczycielom. No coś wspaniałego naprawdę. I ja nie miałam okazji, kiedy byłam dzieckiem, chodzić na takie zajęcia, po prostu nie było takich szkół. Może były jakieś zajęcia aktorskie, tylko z jednym aktorem, ale nie było szkół filmowych. Nawet na studiach prawie w ogóle nie miałam zajęć z pracy przed kamerą, więc to jest naprawdę niesamowity pomysł i to jest wręcz perełka taka szkoła tutaj.
Przypuszczam, że nie wszystkie te dzieci zostaną aktorami czy aktorkami, ale co pani zdaniem w nich zostanie po tych zajęciach, po tym doświadczeniu, po tym jak zagrały w filmie?
Na pewno zostaną niesamowite wspomnienia. Dzieci pierwszego dnia przychodziły bardzo takie niepewne, ale już następnego dnia ten uśmiech był coraz szerszy i na pewno się otworzyły. I też jakby myślę, że wzbogaciły siebie pod kątem właśnie i swojej własnej wyobraźni i malowania tą wyobraźnią w przestrzeni przed kamerą, no i przede wszystkim też nawiązywaniu kontaktów, bo poznawali się z Z obcymi jeszcze na początku dziećmi, a już teraz widzę, że jakieś przyjaźnie się zawierają, już się wymieniają adresami, wiem, że będą do siebie dzwonić, się jakoś spotykać, więc to bardzo miłe.
To jest niesamowite, bo to jest nie tylko dla nich nowe doświadczenie, ale też przygoda. Poza tym nie tylko mogą być aktorami później, ale także jeżeli ktoś chce być dziennikarzem, prezenterem, w ogóle pracować przed kamerą, to jest po prostu świetne doświadczenie i będą po prostu z tym obyte już.